Najlepszy stan rzeczywistości. Lubię czerpać życie garściami. Na dzień dobry. Tak jak pragnienia odczuwasz co rano, jak szklankę wody, jednym łykiem wchłonąć w siebie i w taki sam sposób chciałabym przeżyć cały dzień. A następny będzie nowy i od początku.
Дороги мои, дороги, выносили ноги, помогали боги. Дороги мои, дороги, выносили ноги, помогали боги.
Pochodzę z rejonów, gdzie powstała matrioszka rosyjska. Te wielkie wzory chochlama, którą cały świat zna. Jako dziecko wchodziłam do każdego działu produkcji tych zabawek. Akurat fabryka zabawkowa była. Były malowania, farba, wchodzisz i ten zapach powala z nóg. Kiedy siedziałam z ciotkami i kręciłam tym pędzelkiem te wzorki. Kolory były najlepsze w tym wszystkim. Najbardziej mi się podobało czarne tło z różnymi złocistymi, niebieskimi wzorkami, oczywiście z akcentami czerwonego. Urodziłam się z kolorami, na pewno urodziłam się, bo to wypływało ze mnie. Ja w ogóle myślałam kolorami. <clears throat> Nadal myślę. Także dla mnie kolor to historia, to linia, to myśl. No pamiętajmy, że biel składa się ze spektrum, tak? Rozciąga się od wszystkiego. Nie da się inaczej myśleć. Nie ma, że jeden kolor decyduje o wszystkim. Po prostu tęcza i koniec, i kropa. Oczywiście jest linia przewodnicząca, tak? Nawet jak tęcza pojawia się, zawsze jakiś kolor bardziej iskrzy. Przy czym zieleń potrafi naprawdę po oczach bić. A zieleń jest najbardziej dopasowany do psychiki ludzkiej, uspokajający. On naprawdę przynosi dużo szczęścia. To jedyny kolor, w którym czujemy się komfortowo. Jak pojedziemy gdzieś na pustynię, będzie nam tak tej zieleni <laughs> brakować, tych liści, drzew.
Na pewno mają połączenie te wszystkie sieci. Szkoda, że nie znamy ich języka. Pewnie jakoś na zasadzie intuicji. To jest wspaniały świat magiczny, którego nigdy nie poznamy. A może i dobrze, bo gdybyśmy poznali, pewnie zrujnowali do cna. Z Rosji autostopem tu przyjechałam i te 3 lata, poszukując swojego miejsca na ziemi, wyłącznie w drodze czułam się swobodnie, szczęśliwie. Nie mogłam przybić do żadnego portu. Najlepiej się czułam wyjeżdżając, zostawiając za sobą cokolwiek, czego nawet jeszcze nie znalazłam, czego nie dotknęłam tak porządnie, nie przeżyłam. To było może i niepokojące poniekąd. Dopiero jak przeżyłam najcudowniejszą noc swojego życia w Szklarskiej Porębie, sylwestrową z 97 na 98 rok, zakochałam się w tej mieścinie, w tych ludziach, w tej atmosferze. To było tak genialne miejsce w odczuciach. To nie było tak, tam nic nie było widać, to była noc, sylwestrowa noc, nie było widać gór. To był klimat, to był ten taki pociągający kolor w nocy, ten kontrast, który mnie zawsze urzeka na tym czarnym tle, ognie, nie za dużo, kolory. Po prostu to było moje miejsce. Ja go poczułam na dzień dobry. Już wiedziałam, że tu będę mieszkać. Poświęciłam wiele, żeby tu się zaczepić. To jest magiczne miejsce dla mnie. Moje miejsce przede wszystkim. Jestem drzewem. Ja mam tu korzenie. Naprawdę je zapuściłam. A dla ciekawostki 25 lat, już mówiłam pewnie, tam i 25 lat już tutaj. Więc absolutnie teraz będzie rok już po, <laughs> kiedy tu przyjechałam. Szklarska jest urokliwa cała. Specjalne miejsce, no mam sentyment właśnie do tego, gdzie mieszkam. Do niego dążyłam. Dolna Szklarska Poręba jest dla mnie moim domem. Ciepłym, czymś, gdzie widocznie ta strefa bezpieczeństwa najbardziej się sprawdza i najbardziej urzeka. No popatrz, to po prostu cały czas się zmienia. Można po prostu było tak siedzieć, gapić się i przeżyć tak pełnowartościowe życie. Prawdaż? No popatrz. Inspiruję się doświadczeniami, analizą swojej rzeczywistości. Są momenty, kiedy jest potrzeba zostać z samym sobą i wtedy odbywają się właśnie te największe odkrycia. Myślę, bo artysta nie maluje pędzlem, myślę, czy nie działa młotem, narzędziem swojej sztuki, tylko tworzy w trakcie doświadczenia. Bo to świat, który nie wolno dotykać, tylko podziwiać.
Tutaj rezerwat salamander. One po prostu boskie są, takie krokodylki z przyszłości chodzą tu. No, są okresy, kiedy się chce wyjść do ludzi i oni popędzają, chce się troszkę porywalizować. Artystów Szklarskiej postrzegać bardzo trudno. <laughs> Póki nie zejdą się na wernisaże, to ciężko ich zebrać w całości. Ale to mi się podoba, bo integracja integracją, a autonomia autonomią. Każdy ma swój charakter niepowtarzalny, niesie swoje doświadczenie, swoją wrażliwość, a potem no nie muszą się dzielić, żeby ktoś się zaraził tym, bo wystarczy po prostu objawiać się, wyrażać. A komu trzeba, to chłonie. Oceną sztuki u każdego coś innego, powiedzmy. Czym sztuka jest dla mnie? Ja na dobrą sprawę jeszcze nigdy jej nie zdefiniowałam, żeby powiedzieć w kilku słowach. Na każdym etapie inaczej odnoszę się do tego. Na pewno jest to akt twórczości. Ja myślę, że sztuką poza aktem twórczości jest coś, co nazywamy prawdą. Prawdą samą w sobie. Dla mnie prawdą jest to, co przeżywam i to, co okazuję. Pracując przez wrażliwość, przypuszczając w malarstwu. Analizowałam kiedyś ten aspekt bycia rodzicem, artystą, żoną przy okazji, <laughs> człowiekiem, który zarabia na życie. Rodzicielstwo to jest tak złożona rzecz i myślę, że tak wzbogaca naszą osobowość. Namalowałam sporo obrazów na ten temat. Moja Karinka w 2 latka, moja Karina razem ze mną w portrecie.
Myślę, że to bogactwo poprzez doświadczenie macierzyństwa, poprzez zrzeczenia się innych rzeczy. Nauczyłam się też w tym organizować się. Dyscyplina, samodyscyplina, która prowadzi do tego, żeby jednak coś stworzyć. Jestem niezmiernie szczęśliwa, że jestem tu, w tym właśnie miejscu i tutaj mam tą swoją rodzinę, tu zbudowałam swój dom. To jest naprawdę moje miejsce.